Jestem na torze Monza we Włoszech. To najszybszy tor w kalendarzu Formuły jeden. Postawiłem sobie szalone wyzwanie. Chcę sprawdzić, jak szybko uda mi się przejechać słynny zakręt Parabolika tym samochodem. Nowym Porsche dziewięćset jedenaście G T trzy R S Manthey Racing. To jeden z najszybszych samochodów dopuszczonych do ruchu drogowego.
And that's why it's perfect.
Idealnie nadaje się do testu prędkości, ale co sprawia, że wyzwanie jest szalone? Monza znana jest jako świątynia prędkości. Średnia prędkość w czasie kwalifikacji F jeden to jakieś dwieście sześćdziesiąt kilometrów na godzinę, co niesie ze sobą duże niebezpieczeństwo.
History of big
Było tu dużo wypadków, zwłaszcza na zakręcie Parabolika. Nawet samochód bezpieczeństwa F jeden uległ tam wypadkowi w zeszłym roku. Czemu więc to robię? Chcę sprawdzić, o ile lepsze osiągi zapewnia nowy zestaw Manthey Racing już i tak doskonałemu modelowi dziewięćset dziewięćdziesiąt dwa G T trzy R S. Najważniejsze, dodaje sto czterdzieści kilo docisku i daje razem tonę docisku na torze, który składa się głównie z prostych i kilku szykan. Duży, długi ostatni zakręt wydaje się najlepszym miejscem do pokazania działania siły docisku.
place to show.
Zanim jednak sam tego doświadczę, muszę dowiedzieć się, dla kogo przeznaczony jest ten zestaw ulepszeń i jaka idea za nim stoi.
What's the idea behind it?
Aby to sprawdzić, porozmawiałem z Michaelem Grasselem z Manthey Racing. Michael, na czym polega ten zestaw ulepszeń?
The philosophy about this upgrade kit is more or less to make the car suitable for track use for the hobby and amateur driver.
Filozofia tego zestawu polega mniej więcej na dostosowaniu samochodu do użytku na torze przez kierowców amatorów i hobbystów. Nie jest więc przeznaczony dla kierowców wyścigowych.
Well, our customers in general are more hobby and amateur drivers than racing drivers.
Nasi klienci to w większości kierowcy amatorzy, a nie zawodowcy. Zauważyliśmy na przykład, że dzięki naszemu samochodowi różnica między zawodowym kierowcą wyścigowym a amatorem jest mniejsza pod względem czasów okrążeń w porównaniu z samochodem seryjnym.
Professional racing driver and an amateur in terms of lap times with our car maybe to a stock.
To w zasadzie kod do gry, który nie tylko zwiększa możliwości samochodu, ale także sprawia, że kierowca czuje się lepiej.
Confident in its ability, is that right?
Yeah, because you know, when you reach the limit for an amateur driver, it's better to have, a, let's say, a little bit wider limit or more feedback when reaching it.
Kiedy osiągasz limit jako kierowca amator, lepiej jest mieć nieco szerszy limit lub więcej informacji zwrotnych, gdy go osiągasz. trzydzieści lat temu rajdowa grupa B kończyła wyścig dziesięć minut przed wszystkimi innymi.
thirty years ago, Rally Group B finished before all the others.
Teraz różnice wynoszą kilkadziesiąt sekund, bo samochody są tak dobre, że kierowca nie ma tak dużego wpływu na wynik.
Now, rally games are within tenth of cars are so good that there is not such a huge
I tak właśnie Manthey podszedł do G T trzy.
And this is how Manthey approached the G T three R S.
Nie byli zainteresowani nadaniem mu szalonej mocy i ostrego prowadzenia.
They weren't interested in giving it crazy power and spiky handling, because that would only appeal to professional drivers with decades of experience.
To podobałoby się tylko profesjonalistom z wieloletnim doświadczeniem. Zamiast tego udoskonalili aero i przebudowali zawieszenie, aby poprawić prowadzenie i ułatwić jazdę z bardzo dużymi prędkościami.
Instead, they refined the aerodynamics and overhauled the suspension to make it handle even better and make it easy to drive at very high speeds.
Oznacza to, że amatorzy tacy jak ja mogą zbliżyć się na torze do prawdziwych limitów samochodu.
That means that amateurs like me can get as close as possible to the car's true limits on track. According to Michael, this Manthey kit should give me enough confidence to go around the Parabolica faster than my mate, pro racing driver Sam.
Według Michaela ten samochód powinien dać mi wystarczającą pewność siebie, aby pokonać Parabolik szybciej niż mój kolega. Profesjonalista Sam w normalnym G T trzy R S. To, co zamierzamy zrobić, jest proste.
So what we're gonna do is quite simple. We're gonna come down here, go through Ascari, which is the chicane, carry as much speed as possible, get as fast as we can along this straight, then brake, Parabolica, turn in, hit the apex, and then power through.
Zjedziemy tutaj, przejdziemy przez Ascari, czyli szykanę, nabierzemy jak największą prędkość, pędzimy jak najszybciej po prostej, a następnie hamujemy przed Parabolika, skręcamy, wchodzimy w zakręt i mierzymy czas.
And we'll be measuring the time to cross this line that's right across the track.
Mierzymy czas po przekroczeniu linii zaznaczonej na torze.
Whichever driver is going quickest there wins.
Wygrywa kierowca, który przejedzie najszybciej. Najpierw Sam ustali prędkość bazową w nowym modelu R S.
First up, Sam is going to set the baseline speed in the new three R S, and straight away I can tell he's even more determined than usual.
Od razu zauważyłem, że jest bardziej zdeterminowany niż zwykle i ma ku temu dobry powód.
Reason.
Mamy przed sobą kierowcę testowego G T trzy R S i myślę, że Sam ma coś do udowodnienia.
Point to prove.
Jest szybki, choć wydaje mi się, że ma nieco lepszą przyczepność niż ty.
You seem to go into the...
Wchodzisz w zakręty szybciej.
Here we go.
Zaczynamy. Spróbuję obserwować, jaką linię wybierzesz.
Watch which line you take. Where are you braking from? Right. Oh!
To jest ten punkt. dwieście siedem na godzinę. Nie jestem pewien, czy uda mi się zbliżyć do tego wyniku.
So two hundred and seven kilometers an hour is my target.
Moim celem do pobicia jest dwieście siedem kilometrów na godzinę.
And in a minute, I'll see how close I can get in the G T three R S before going out in the Manthey.
Zaraz zobaczę, jak blisko uda mi się zbliżyć. Zanim wyjadę Manthey. Ale najpierw, jak działają wszystkie nowe ulepszenia aero?
But first, how do all the new aero actually work?
Ich głównym celem jest przyspieszenie przepływu powietrza pod samochodem i spowolnienie nad nim.
Well, their main aim is to make the airflow faster underneath the car and slower over the top. This creates a pressure differential, like an airplane wing, only one that's upside down.
Tworzy to różnicę ciśnień podobną do skrzydła samolotu, tylko że odwróconą do góry nogami.
So instead of lifting the car into the sky, the high pressure air above the car forces it down onto the track.
Zamiast unosić samochód w powietrze, dociska go do toru, co zapewnia lepszą przyczepność i większą prędkość na zakrętach.
This results in more grip for the tyres and higher cornering speeds. But how does the Manthey over the standard G T S?
Ale w jaki sposób zestaw zwiększa ten efekt w porównaniu ze standardowym G T trzy?
The most obvious thing you can notice here at the front is the much longer protruding splitter on the Manthey version compared to the standard car.
Najbardziej rzuca się w oczy z przodu znacznie dłuższy przedni splitter w porównaniu ze standardowym modelem. Przedni splitter działa zasadniczo jak łopata do powietrza, więc zgarnia powietrze, a im dłuższa łopata, tym więcej powietrza można zgarnąć, co powoduje powstanie wysokiego ciśnienia nad samochodem.
Now what a front splitter does is basically it shovels up air, and the longer your shovel, the more air you can shovel up, and it causes high pressure air above, stored there before it goes over the top of the car, whereas you get low pressure air underneath, so it just speeds up shooting down underneath the car, creating that pressure differential and therefore downforce.
Całe powietrze zostaje tam zatrzymane, zanim przejdzie nad samochodem, w czasie gdy pod spodem powstaje obszar o niższym ciśnieniu. Powietrze to po prostu przyspiesza, strzelające w dół pod e, samochód, tworząc różnicę ciśnień.
Now, see this? It's got these special like wires there to stop it diving or lifting up.
Zobacz, specjalne lekkie druty, które zapobiegają nurkowaniu lub podnoszeniu.
It keeps it nice and rigid, so that can take over a hundred kilos of weight.
Dzięki temu samochód jest sztywny. To wytrzyma ponad sto kilo.
I'm going to stand on it in a bit to show you.
Za chwilę stanę na tym, żeby wam pokazać. Ale co się stanie, jeżeli przejedziecie przez progi zwalniające?
But what happens if you go over speed hump? Well, the problem is that could smash this part of your car because it sends a shockwave through the body.
Problem polega na tym, że może to uszczędzić tę część samochodu, bo fala uderzeniowa przenosi się na karoserię.
Created little springs so that it can't get look, so it compress that way, but it won't elongate that way.
Ale są tu małe sprężyny. One mogą się ścisnąć. Ale nie wydłużają, bo nie chcemy, żeby tak się działo.
So you don't want that happening when you're on a racetrack. You don't want starting to actually shovel up the racetrack.
Na torze wyścigowym nie chcesz, aby przedni splitter zgarniał tor.
Other side, the first thing to notice is this extra bit,
Druga strona. Pierwszą rzeczą, na którą zwrócisz uwagę, jest to dodatkowy element, który jest przymocowany do przedniego splittera.
and these canards, and
I to jest wygięte na zewnątrz.
What that does
To służy wygładzeniu powietrza wzdłuż boku i nadaniu mu niewielkiego obrotu, co pomaga mu przylegać do boku samochodu. W ten sposób tworzy się coś w rodzaju poduszki powietrznej wokół samochodu, ponieważ nie chcesz, aby szybkie powietrze pod spodem uciekało zbytnio na boki samochodu, a już na pewno nie chcesz, aby powietrze z zewnątrz dostało się pod spód, ponieważ zakłóciłoby to przepływ powietrza. Pod spodem z przodu, w przeciwieństwie do standardowego samochodu, gdzie to po prostu spód, umieszczono dodatkowy panel, dzięki czemu powierzchnia jest całkowicie gładka. Ponownie pomaga to utrzymać powietrze w dobrym przepływie. Przechodząc do tylnej części, albo właściwie tej, zobaczymy w standardowym R S.
R S, you only have these
Po obu stronach są tylko dwa takie małe elementy.
radiator from going
To zatrzymuje gorące powietrze z chłodnicy przed przedostaniem się do komory silnika. Odprowadza je na bok, ale nie robią tego wystarczająco skutecznie. Ogólnie Porsche chciało, aby było tak, ale przez jakieś ograniczenia produkcyjne nie dało się tego zrobić. Więc Manthey to robi.
down the side and away from the air.
To pomaga skierować powietrze w dół po bokach. Teraz ta słynna część.
Rear wheel disc. So this does
To spełnia kilka funkcji. W czasie obracania się górna połowa koła obraca się do przodu. To przerywa przepływ powietrza wzdłuż boku samochodu, bo porusza się w przeciwnym kierunku. Powoduje opór powietrza. Ponadto nie chcemy, aby powietrze pod samochodem uciekało przez tylne nadkole, zanim dotrze do dyfuzora, bo spowoduje to przyspieszenie.
underneath the car.
Powietrze powinno zostać uwięzione tutaj. I to robi ta tarcza. Kolejną rzeczą, która naprawdę wyróżnia tę wersję, jest brak tylnej szyby. Zamiast tego jest panel z karbonu.
Fin. So that
Z wielkim skrzydłem. To pomaga kierować powietrze do tylnego skrzydła. Więcej o tym zaraz. Ale mamy też powierzchnię boczną, jak żagiel.
track straight.
To pomaga jechać prosto, a kiedy wchodzisz w zakręt, jeżeli samochód zaczyna się ślizgać, ciśnienie może ponownie popchnąć samochód do przodu i utrzyma go na najszybszej linii.
Biggest identifier.
No i chyba to jest największy znak rozpoznawczy, duży panel na skrzydle.
Panel on the wing. Look
Spójrzcie na to, jest ogromne. Dlaczego aż tak? Chodzi o to, że na tylnym skrzydle wytwarza się dużą siłę docisku. Nad skrzydłem panuje więc wysokie ciśnienie, pod nim jest niskie ciśnienie. Zwykle wysokie i niskie ciśnienie próbują się zrównoważyć, ale jeżeli się zrównoważą, to wpływa na równowagę i zmniejsza siłę docisku. Jeżeli między nimi znajduje się duża ściana, nie mogą się spotkać. Dzięki temu nadal spełnia to swoją funkcję. Okazało się, że pewne wycięcia jak te powodują turbulencje w tym miejscu, a to małe wycięcie pomaga je zredukować. Są też małe otwory wentylacyjne. Odprowadzają one powietrze spod skrzydła. W strefie niskiego ciśnienia powstają pewne obszary wysokiego ciśnienia. To nie jest pożądane. Otwory te po prostu je odprowadzają. Dzięki temu pod skrzydłem panuje ponownie niskie ciśnienie, co zapewnia maksymalną siłę.
Speaking of which,
A skoro o tym mowa, to skrzydło tutaj, jego ruchoma część składa się z dwóch elementów.
like in the three R S,
W przeciwieństwie do trzy R S ma taką samą długość, ale składa się z dwóch części. Po co?
what can happen is
Może się zdarzyć, że powietrze, poruszając się z większą prędkością, będzie podążało za powierzchnią.
the surface is just dead straight.
No ale potem zbacza z kursu, a to psuje efekt. Jeżeli damy mu inną powierzchnię, która go zainteresuje, powietrze zostanie reaktywowane. W ten sposób porusza się dalej w pożądanym kierunku, z pożądaną prędkością. I dokładnie to robi tutaj to drugie skrzydło. Reaktywuje powietrze.
the air.
Dzięki temu porusza się ono bardzo szybko pod spodem i wolniej nad górną częścią, ale to nie wszystko.
Although we move
Przechodzimy do dyfuzora, bardzo ważna część. Dyfuzor jest nowy w porównaniu ze standardowym modelem. Jest dłuższy, sięga aż do tylnej osi.
axle.
W standardowym samochodzie jest jedno zagięcie. Ma utrzymać się powietrze w ruchu, reaktywuje je, ale ponieważ dyfuzor jest znacznie dłuższy, potrzebne jest dodatkowe zagięcie. Ma więc dwa załamania, które dwukrotnie reaktywują powietrze. Ponownie utrzymuje je w tylnej części samochodu, tworząc tak ważną różnicę ciśnień, która zapewnia maksymalny docisk.
When you add up all the aero
Wersja G T trzy R S ma o dwadzieścia procent większy docisk niż standardowy samochód. Najbardziej szalone jest to, że osiągnięto to bez zwiększania oporu.
They've achieved it
To jest niesamowite.
in drag. It's nuts.
Było to kluczowe dla firmy, ponieważ brak dodatkowego oporu oznacza, że samochód emituje taką samą ilość dwutlenku węgla jak standardowy G T trzy R S i nie musi przechodzić kosztownego procesu homologacji. To znaczy, że można go kupić bezpośrednio od Porsche, a nie tylko przez kanały aftermarketowe. Zanim jednak sam wypróbuję te ulepszenia, muszę sprawdzić, jaką prędkość mogę osiągnąć na torze, na zakręcie Parabolika, w standardowym G T trzy R S. Jestem zdenerwowany, nie panikuj.
I won't put you in a position, okay?
Nie wystawię cię na niebezpieczeństwo.
Watch your turn in, roll in, roll, roll, pick up the power,
Hamuj. Dodaj mocy, zwolnij blokadę, wykorzystaj moc.
and up. Good.
No i dobrze.
And up, stay left.
Lewa strona.
Carry it in flat, absolutely pinned,
Płasko. Nie ma się czym martwić. Płynne ruchy.
Smooth inputs, use all of the exit.
I can't hear you.
Wykorzystaj wszystko na wyjściu. Płynnie, płynnie, płynnie.
Brake it now.
Hamuj.
Down two, one more, one more, off, roll. Turn, easy.
Lewa strona delikatnie.
Good man. Stay left, up one, down one. Roll, middle, and tuck it in.
Wykorzystaj wyjście.
Power, use the exit, drop the lock, drop the lock. Stay left, up one, brake down one, off, roll. In, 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 release. Back on the power.
Dodaj mocy. W prawo.
Getting ready for the It'll be third gear very fast.
Przygotuj się. Bardzo szybko trójka. Nie wiem, na jakim biegu jestem.
What gear?
Na jakim biegu jesteś? Piątka. Wrzucisz dwa biegi w dół.
So brakes.
Hamulce. Raz, dwa. Zwolnij hamulce. Dodaj mocy.
Full power.
Pełna moc.
Full power. Good man.
Okay.
Now we're
Zbliżamy się do paraboliki.
Come into brake.
Czyli do hamowania. Jedź, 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 jedź.
brake.
Hamulce.
One, one, in. Pick up the power.
Moc. Patrz, patrz, patrz przed siebie. Jedź, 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 jedź.
Not this line, next line.
Nie ta linia.
This line, this line, this line.
One, two hundred.
dwieście.
I was pretty close to Sam, much closer than I expected.
Byłem całkiem blisko Sama, znacznie bliżej niż się spodziewałem, ale czy to oznacza, że mój czas okrążenia był zbliżony do jego?
Does that mean my former lap time was also close to his? We'll find out in more detail later on, but first I need to explain the other important changes Manthey has made to this car.
Dowiemy się później. Najpierw jednak muszę wyjaśnić inne ważne zmiany, które Manthey wprowadził w tym samochodzie.
The Manthey kit also includes new suspension, so it's quite complex the way that it works.
Zestaw zawiera również nowe zawieszenie, więc jego działanie jest dość złożone.
The standard G T three R S has adaptive suspension.
G T trzy R S mają adaptacyjne zawieszenie i pojedynczy zawór na każdym amortyzatorze.
There's a valve, a single valve on each shock.
Można osobno regulować ten zawór, aby dostosować kompresję i odbicie.
Now you can alter that valve for compression and rebound separately, so by rotating these little wheels here.
Wystarczy obrócić te małe kółka. W ten sposób samochód i amortyzator muszą zastanowić się, czy mamy do czynienia z kompresją, czy odbiciem.
And what happens is that the car and the shock has to think about, am I experiencing compression or rebound? And then it will factor in that parameter depending on what it thinks it's doing.
Następnie uwzględniają ten parametr w zależności od tego, co według nich się dzieje. W systemie Manthey są dwa zawory.
With the Manthey system, you have two valves, so each valve only has to think about either compression or rebound.
Każdy zawór musi więc zastanowić się tylko nad kompresją lub odbiciem.
They're not multitasking, which means that they can respond faster.
Nie wykonują wielu zadań jednocześnie, więc mogą reagować szybciej. I to nie wszystko.
That's not all. You have a total of seven sensors working with the suspension system, one on each shock absorber and three on the chassis.
W systemie zawieszenia pracuje łącznie siedem czujników, po jednym na każdym amortyzatorze, trzy na podwoziu.
It can operate at a thousand hertz, so it sends a signal one thousand times a second, so it's really, really responsive.
Działa z częstotliwością tysiąca herców, więc wysyła sygnał tysiąc razy na sekundę. Jest bardzo responsywny. System jest szybszy zasadniczo.
Basically, the system is quicker responding, quicker to make its mind, and doesn't have to multitask like the standard car system.
Podejmuje decyzje i nie musi wykonywać wielu zadań jednocześnie, jak standardowy system.
Essentially, it can just handle better.
Ten po prostu lepiej sobie radzi z prowadzeniem.
As well as clever new dampers, Manthey lowered the front end and modified the suspension geometry to better for the hard track.
A dzięki nowym inteligentnym amortyzatorom mamy niższy przód i zmodyfikowaną geometrię, aby lepiej dostosować je do jazdy po twardym torze.
But that's not all.
It also includes braided brake hoses to improve pedal feel.
Mamy też plecione przewody hamulcowe, poprawiają wyczucie pedału.
If you want to, you can upgrade the brake pads if you have carbon ceramics on your G T three R S pads that are pre-bended in and also contain copper, and that's important.
Możesz wymienić klocki, jeżeli chcesz, karbonowo-ceramiczne, ale także z miedzią i to jest ważne.
The extra copper helps the pedals grip better quicker, so they brake harder
Dodatkowa miedź pomaga klockom lepiej trzymać się hamulców i lepiej rozpraszać ciepło, dzięki czemu hamują mocniej i równomiernie.
after lap. So how did all this help me get closer to Sam's top speed the Parabolica?
Jak to wszystko pomogło mi zbliżyć się do prędkości maksymalnej Sama?
Well, I was about to find out because it was time for my first laps racing car.
Miałem się o tym przekonać, ponieważ nadszedł mój czas na pierwsze okrążenia w tym samochodzie.
This feels more stable.
Czuję większą stabilność. Świetnie.
That's it, down two. In. In hell. Brake down one, in. Pick it up, flat, go. Use the exit curve.
Blimey.
Huh?
If I can feel it.
Czuję to. Niesamowite.
In. Curve. Hell. <laughs> It's unreal. Over to the right, coming down to a scar.
W prawo zbliżamy się do Ascari. Trzeci bieg. Powiem ci, kiedy zmniejszysz o dwa.
Down two. In, chase it. Go.
No i jedziesz. Goń go.
Flat, flat, flat. Flat, flat, flat.
Whoa. Okay, Parabolica.
Parabolika.
In.
Wchodzisz.
Go, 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 Matt. Go on. Go on, Matt.
Dawaj, stary.
Go.
Come on!
Left, left, left.
Oh, I hit.
Dobiłem do limitu.
Come on!
Two oh.
dwieście dwa. Gdybym tylko nie dobił do limitu.
Come on!
Jeszcze raz.
One more. In. Now go. Chase it.
Wykorzystaj aerodynamikę.
Go, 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 go. Oh, stay back, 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 back.
Oh. Bollocks.
Oh, hell.
Is that everyone?
Wszyscy?
In. All right. Get on it, get on it.
Oh!
Get on it, get on it, get on it, get on it, get on it.
Flat!
Pull.
Come on! Come on!
Keep going, keep going, keep going. Come on. two oh seven.
two oh seven!
dwieście siedem.
In, go. Flat.
Come on! This is it! Come on!
To jest to, dawaj.
Come on, can I do it? Can I beat two oh seven?
Czy pokonam dwieście siedem?
One, two, three, in, go. Come on, Matt. Pull, push, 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 push. Push, push. Come on, release the curve, curve, curve.
Come on!
Two oh, no.
two oh eight!
Uh, seven again.
Oh, we don't know! We don't
No ja myślę, że dwieście siedem.
I could have held that gear a bit longer.
Mogłem utrzymać bieg dłużej. To mnie pogrążyło.
Short shift.
Za wcześnie zmieniłem bieg.
Oh, you
Naprawdę czuć siłę docisku.
This is unreal.
through here. Look at this. Wow. Down two.
Yeah.
More like three.
One more.
Jeszcze jeden.
Flat. Yes. Try not to lift on the exit of Ascari. Careful.
Ostrożnie teraz.
In you go. Flat. One flat. Don't have a crash.
Nie rozbij się.
Go.
Here we go. One last go.
Ostatnia próba.
He's getting on it. He's getting on it.
Come on.
Right, so let it rip.
Ale nie przekraczaj limitu, bo to nas zabije.
Brake now.
In. Flat. Flat. Flat.
I'm, I'm frightened.
Flat. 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 Flat.
I'm flat, I'm flat, I'm flat, I'm flat.
Flat. Yes.
Come on! Come on! Oh, it's two oh seven!
dwieście siedem znowu!
Okay, check it flat.
Zwolnij trochę.
Just slow down a bit. Well done, man.
Dobra robota. Różnica jest absurdalna, prawda?
Isn't it?
Nie chodzi tylko o różnicę, chodzi o zaufanie, jakie mam do samochodu. Jest po prostu o wiele bardziej stabilny i pewny, prawda?
Stable and planted, isn't it?
Yeah.
Zdecydowanie. Szkoda, że sesja się skończyła.
The session's over.
Oh well, I win.
Wygrałem!
<laughs> No, you didn't. We drew.
Nie wygrałeś, remis. Formalny protest. Wygrałem moralnie.
I'm gonna try and blag
Spróbuję wywalczyć kolejną sesję. Oczywiście, że tak.
I did have a little
Porozmawiałem z chłopakami z Porsche, oni zorganizowali tę imprezę na torze.
Some persuading and much to Sam's annoyance, they agreed to let me have another go.
I zgodzili się dać mi jeszcze jedną szansę. Postanowiłem jednak wyjechać normalnym G T trzy R S, żeby sprawdzić, czy uda mi się pobić swój wcześniejszy czas.
First though, I decided to go out in the G T three R S to see if I could beat my time earlier, as I was now more familiar with the track.
Skoro lepiej znałem tor, czy uda mi się osiągnąć wyższą prędkość?
Be able to get faster exit speed than before.
Jestem naprawdę pewny siebie. Trochę bardziej to wszystko się rusza, jest trochę bardziej wyboiste.
In. Flat.
It's so much more.
Dużo bardziej agresywnie.
Out, out, out.
Yeah, it pushes
I podsterownie.
Yeah, so release the lock.
understeers a bit more, yeah.
Off, in.
Nie mam aż takiej pewności siebie.
I just don't have the confidence.
Go. Go!
Here we go. Come on! two oh two!
dwieście dwa.
Not bad. Off the brakes, off the brakes. Go, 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 go. Go, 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 go. Go, go, go. Out, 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 out. Good.
<laughs> It's still really...
Bez ulepszeń i tak nadal jest bardzo dobrze. To ostatnia szansa.
Off the brakes.
Zwolnij hamulce, dawaj!
Flat. Absolutely.
Maksymalny gaz.
Good. Come on, come on.
Come on, what are we gonna do?
dwieście trzy. To już koniec, jak sądzę. Myślałem, że za drugim razem będę znacznie szybszy.
I thought I'd be noticeably quicker than the standard car the second time around, which suggested that I had reached my limit in the G T three R S.
Ale tak nie było, co sugeruje, że osiągnąłem limit w G T trzy R S. Jednak dodatkowa łatwość prowadzenia powinna pozwolić mi na dalszą poprawę w zmodyfikowanym samochodzie.
However, the extra drivability from all the Manthey upgrades should allow me to keep improving in the modified car.
Zanim jednak mogłem się o tym przekonać, musieliśmy poczekać na wolne miejsce, co dało mi okazję, aby dowiedzieć się więcej o cenie tego zestawu.
But before I could find out, we had to wait for a slot, and that gave me a chance to find out more about the price of this crazy kit. It costs a hundred thousand pounds plus almost three grand fitting.
Kosztuje pół miliona. Montaż elementów zawieszenia to sto tysięcy złotych ponad, a można je kupić osobno, bez elementów aerodynamicznych.
The suspension element is about twenty-five thousand pounds, so you can actually have that on its own without the aero. But you can't have the aero without the suspension, because the car's standard suspension can't cope with the twenty percent extra downforce.
Nie można jednak kupić aerodynamicznych rzeczy bez zawieszenia, bo standardowe zawieszenie samochodu nie jest w stanie wytrzymać docisku dodatkowego dwudziestoprocentowego.
You can't even have little bits of aero that you might like, such as these wheel bits, because they are You have to buy the whole aero package.
Nie można dokupić pojedynczych elementów. Trzeba kupić cały pakiet jako całość. Kolejnym powodem zakupu tego samochodu jest możliwość przechwalania się przed właścicielami innych G T trzy R S.
Another reason to buy this car is to have old school bragging rights over the owners of normal nine eleven G T three R S's, and hopefully I'll have something to brag about too, as long as I beat Sam's top speed exiting the which on paper is definitely possible.
Mam nadzieję, że też będę miał się czym pochwalić, o ile pokonam prędkość maksymalną sama na wyjściu z paraboliki, co na papierze jest możliwe. Każdy produkt Manthey Racing osiąga ogromną przewagę nad standardowym samochodem. Na przykład G T dwa R S osiągnął czas okrążenia Nürburgring sześć minut czterdzieści siedem sekund.
The Manthey Racing
Manthey Racing było siedem sekund szybszy. Standardowy model G T cztery R S potrzebował siedmiu minut i dziewięciu sekund na Nürburgring. Manthey Racing siedem minut trzy sekundy.
three seconds.
Chyba rozumiecie, o co chodzi. Jeżeli chcesz uzyskać najwyższą wydajność na torze, kup Manthey.
Racing.
Problem w tym, że to jest droga rzecz.
Expensive, especially when you've got
Zwłaszcza gdy trzeba zapłacić też za samochód.
to go on. So I'm getting
Trochę się denerwuję, że jeżeli rozbiję ten samochód, będę musiał zapłacić ogromny rachunek.
a bill. So I can't
Więc nie ma miejsca na wpadkę. Ale chcę też jechać jeszcze szybciej i uzyskać przewagę między prędkością wyjścia samochodu a samym w G T trzy R S. No to lecimy.
Can I do it?
In. Go.
Come on now! Come on!
That's quicker.
dwieście osiem.
Yes! Look at that.
Spójrz na tę stabilność. Ta pewność.
So much.
Yeah.
Świetnie.
I think I braked a bit
Chyba trochę za późno zahamowałem.
Good. Flat. Tiny lift.
flat through there. It's mad! Hold on, hold on, hold on.
In. Go, go, go. Release, release. Keep it on, keep it on.
Dawaj.
Keep it on. Good.
Come on! Two
dwieście dziesięć. Co za wyczyn.
What a thing!
Dobrze, Mat.
Good, Matt. Good. Take more of this.
Wykorzystaj to jeszcze bardziej. Idealnie. Wykorzystaj krawężnik.
Good man.
Dobra robota. To jest to.
Off the brakes, in.
Zwolnij hamulce. No i jedziesz, to jest to.
Now.
Teraz.
Stay on it. Use the curve. Use the curve. Use the curve.
Come on!
Use the curve. Good.
Come on!
dwieście jedenaście. To jest to.
Way!
two eleven!
dwieście jedenaście.
I'm
Mam mieszane uczucia, bo cieszę się z twojego sukcesu, ale jestem jednocześnie wkurzony. Co za różnica. Mega stabilnie.
I was so chuffed with the results.
Jestem bardzo zadowolony.
It was clear that Manthey car didn't just generate significantly more downforce, it gave me the confidence to drive the G T three R S harder and harder.
Było jasne, że Manthey nie tylko generował znacznie większy docisk, ale także dawał mi pewność siebie. Dzięki czemu mogłem jeździć szybciej. Kiedy spojrzeliśmy na telemetrię moich okrążeń w standardowym R S i Manthey, odkryliśmy coś bardzo interesującego.
And when we looked at the track telemetry of my lap in the standard R S and the Manthey car, we found something very interesting.
To jest moje okrążenie G T trzy R S.
This is my G T three R S lap and your G T three R S lap.
A to twoje G T trzy R S.
What colour am I? What colour are you?
Jakiego koloru jestem?
You're red, I'm green.
Czerwony. Ja zielony.
Okay.
You're braking before me, you're not carrying as much speed into the corner as me, and then you're actually getting on the power in some places a little bit before me as a result of being so much slower, but in most places you're getting on the power after me.
Hamujesz przede mną, nie wjeżdżasz w zakręty z taką samą prędkością jak ja, a następnie w wyniku znacznie wolniejszej jazdy w niektórych miejscach zaczynasz przyspieszać nieco przede mną. Jednak w większości miejsc przyspieszasz po mnie.
So you're slower in, slower out.
Jesteś więc wolniejszy na wejściu i w wyjściu.
Great. What's happening on the Parabolica?
Co się dzieje na parabolice?
My entry speed is quite a bit more than yours, but on the way out, because you've slowed down twenty odd K more than me, you're able to pick up the throttle a good ten meters before I do.
Moja prędkość wjeżdżając jest znacznie większa niż twoja, ale na wyjściu, ponieważ zwolniłeś o dwadzieścia kilometrów więcej niż ja, jesteś w stanie dodać gazu dobre dziesięć metrów przede mną. W rezultacie osiągamy prędkość maksymalną, gdy wjeżdżamy na prostą.
As a result of that, we do come to a V max as we head down the straight, but you're kind of chasing my tail the whole way out.
Ale przez cały czas wyścigu jedziesz tuż za mną, więc czas stracony na wejściu nie jest
So that time lost on the way in is never capitalized. It's the whole way on the straight.
And overall then, what is my lap time compared to yours?
wykorzystany i tracisz go na prostej. Jaki jest mój czas okrążenia w porównaniu z twoim?
So you are unfortunately four seconds off me on that lap.
Jesteś cztery sekundy za mną.
Four seconds is not long.
To nie tak dużo.
That's a lifetime.
Całe życie.
<laughs> It is, isn't it? On one lap.
Yeah.
<laughs> Let's load in the Manthey Racing.
Na jednym okrążeniu. To sporo. Załadujmy Manthey Racing i zobaczymy, jak to wygląda.
Let's see what that looks like.
So now we're looking at a completely
I to jest zupełnie inny obraz. Nadal jestem na czerwono, ponieważ jestem za tobą.
Right, okay, so once again, I'm still red because I'm behind you.
You are. You're still slower than me. We'll talk about that again, but yeah.
Jesteś wolniejszy ode mnie nadal.
The gap has been closed.
Porozmawiamy o tym potem, ale różnica się zmniejszyła.
If we look just coming down to turn one, for instance, you actually brake later than I do.
Jeżeli spojrzymy na przykład na pierwszy zakręt, to hamujesz później niż ja.
Now I carry again a little bit more into the corner. That's just experience.
Ja wjeżdżam w zakręt później.
But you actually are able to have a much faster direction change, and you pick up throttle way, way sooner than me.
To doświadczenie, ale ty jesteś w stanie znacznie szybciej zmienić kierunek i znacznie wcześniej dodajesz gaz, dzięki czemu wyprzedzasz mnie o trzy dziesiąte na szykanie.
And you actually make three tenths on me out of the chicane, just through to be able to carry in more minimum, and then you're actually on the throttle way sooner than me.
Po prostu dzięki temu, że wjeżdżasz w zakręt nieco później, a potem znacznie wcześniej dodajesz gaz.
So your top speed is five K up on me by the time you brake.
W momencie hamowania przed następnym zakrętem twoja prędkość maksymalna jest o pięć kilometrów większa od mojej.
So the chicane, I'm quicker.
Much quicker.
And elsewhere I can see through the graph, I'm still a little bit behind you on turning, which is confidence.
Czyli jestem szybszy na szykanie. Na wykresie widać, że w innych miejscach nadal jestem nieco za tobą na zakrętach.
Halfway through the corner, I'm getting on the throttle sooner, I'm pushing the car harder.
Ale w połowie zakrętu dodaję gazu wcześniej, naciskam na samochód bardziej.
And so there are cases where I'm actually coming out of the corners quicker than you.
W niektórych przypadkach wychodzę z zakrętów szybciej niż ty. Tak.
Yeah, so what we can see here is you are still behind me on entry, but you are not a lot down on minimum.
Widzimy więc, że nadal jesteś za mną na wyjściu, ale nie jesteś dużo poniżej minimum. I dzięki pewności siebie i przyczepności tylnych kół dodajesz gazu znacznie wcześniej niż ja.
And you are picking up throttle way sooner than me through your confidence and rear grip. So you are, in some cases, coming out hotter than me and gaining more top speed.
W niektórych przypadkach wychodzisz z zakrętu szybciej niż ja i osiągasz większą prędkość maksymalną.
So if we look down into Ascari, you've got a slower entry, but by the time we're exiting and coming up, braking from the Parabolica, you are six K up on me.
Jeżeli spojrzymy na Ascari, masz wolniejsze wejście. Ale kiedy wyjeżdżamy i hamujemy przed paraboliką, masz sześć kilometrów na godzinę przewagi.
Then we go onto the Parabolica, you're slower again, but half the entry speed slower than you were in the R S.
Następnie wjeżdżamy na parabolikę. Znowu jesteś wolniejszy, ale prędkość wejścia jest o połowę mniejsza niż w zakrętach R S.
But what's really interesting is you pick up throttle way sooner than me and you're more committed, and you're actually three K faster than me heading down the straight.
Jednak naprawdę interesujące jest to, że dodajesz gaz znacznie wcześniej niż ja. Jesteś bardziej zdecydowany, dzięki czemu na prostej jesteś o trzy kilometry szybszy ode mnie.
Wow.
W tym sensie wolniejsze wchodzenie i szybsze wychodzenie faktycznie zadziałało.
So slow in, fast out in this sense actually worked for you. So now then, Matt, the time difference.
Mogę potwierdzić, Matt, że różnica czasu wynosi sekundę i jedną dziesiątą.
Confirm you are only one point one seconds off me.
Really?
Naprawdę, na jednym okrążeniu. Jesteś o trzy sekundy szybszy tylko dzięki pewności siebie.
You are three seconds faster just through confidence.
Wow. So a hundred grand,
Pół miliona oszczędza mi trzy sekundy. Gdyby to było F jeden, ile by to kosztowało?
Couldn't quantify it.
Nie mam pojęcia.
<laughs> three seconds a lap. That's a game changer.
Trzy sekundy. To zmienia wszystko, tak. Niesamowite.
And really, that is just basically the kit.
I to tylko sprzęt. To nie ja ani moje umiejętności się poprawiły.
It wasn't me or my skills improving.
To sprzęt.
It's the kit, isn't it?
Yeah, what it's done is amplified your ability.
Tak, samochód też wzmocnił twoje umiejętności. Dzięki twojej znajomości toru i sposobowi prowadzenia samochodu otrzymujesz nagrodę za to, co wiesz i jak wykorzystujesz swoje umiejętności.
So with your track knowledge and how you drive, that car is just rewarding for what you do know and how you
I to jest to.
And it's just having bigger balls right foot down sooner, <laughs> basically.
Mam większą odwagę, żeby mocniej nacisnąć gaz.
Yeah, but you're quite a calculated person, and the car is letting you know you can run the power now.
Dokładnie, ale jesteś dość wyrachowaną osobą, a samochód daje ci znać, że możesz zwiększyć moc. To jest różnica.
That's the difference.
Exactly. Wow.
Co za zmiana. Muszę się do czegoś przyznać.
Got a little bit of a confession to make. The Manthey Racing kit includes Michelin Pilot Sport Cup two R tyres.
Manthey zawiera opony Michelin Pilot Sport Cup dwa R.
The G T three R S, the standard car, was just normal Cup twos.
G T trzy R S standardowy miał zwykłe opony Cup dwa.
That will have made Now, I spoke to some of the guys at Porsche, of that three second improvement I had in lap time, one second was down to the tyre difference.
To musiało mieć znaczenie. Rozmawiałem z kilkoma facetami z Porsche i uważają, że z trzech sekund, które poprawiłem, prawdopodobnie jedna sekunda wynikała z różnicy opon. Pozostałe dwie to zasługa aero.
So the other two seconds is all down to the aero.
Nie zapomnijmy też, że cały pakiet został skonfigurowany tak, aby można było jeździć na oponach Cup dwa R i w pełni wykorzystać ich możliwości.
And don't forget that this whole package set up to be able to run on these Cup two Rs fully exploit them. And that sums up the Manthey ethos.
To podsumowuje filozofię Manthey.
Everything on this G T three R S has been fine-tuned to make it quicker, more accessible than a standard car.
Wszystko w tym G T trzy R S zostało precyzyjnie dostrojone, aby był szybszy i bardziej przystępny.
And as a result, you feel confident enough to exploit every modification to its full potential, even on a super fast, intimidating track like Monza.
Dzięki temu można czuć się na tyle pewnie, aby w pełni wykorzystać potencjał każdej modyfikacji, nawet na torze takim jak Monza. Ale czy warto dopłacić do standardowego G T trzy R S?
But is it worth the extra cash over a standard G T three R S? So then, what's my final verdict on the Manthey Racing upgrade kit for the nine eleven G T three R S?
Jaki jest więc mój ostateczny werdykt dotyczący ulepszeń Manthey Racing do G T trzy R S?
a hundred thousand pounds to shave three seconds off my lap time and get within one second of a professional racing driver is pretty incredible.
Za pół miliona, które pozwalają skrócić czas okrążenia o trzy sekundy i zbliżyć się do wyniku profesjonalnego kierowcy, to jest niesamowite.
If I wanted to get within one second of Sam's time in the three R S in a standard car, I'd have to spend hundreds of hours <laughs> practicing.
Gdybym chciał zbliżyć się do wyniku Sama w standardowym samochodzie, musiałbym spędzić setki godzin na treningach. Więc to naprawdę świetny skrót.
This really is a great shortcut.